W poniedziałek odbyła się sesja zdjęciowa w nowych koszulkach kadry i dwa treningi, poranny i wieczorny. W obu zabrakło Roberta Lewandowskiego. Napastnik reprezentacji Polski narzeka na uraz kolana i nie wiadomo, czy zagra ze Szkocją. Poniedziałkowe badanie rezonansem magnetycznym wykazało, że Lewandowski ma naciągnięte więzadło. Na asa kadry i Borussii Dortmund trzeba jednak chuchać i dmuchać, żeby nie powtórzyła się sytuacja z Jakubem Błaszczykowskim, który więzadła krzyżowe zerwał i do gry wróci dopiero za pół roku. Dlatego decyzja o tym, czy Lewandowski ze Szkocją zagra, zostanie podjęta we wtorek rano. Do kadry awaryjnie powołany został już napastnik Lecha Poznań Łukasz Teodorczyk. Na ból w kolanie narzekał też Artur Boruc. Bramkarz Southampton opuścił nawet poranny rozruch i miał zajęcia indywidualne. Wieczorem trenował już jednak normalnie. Przez żółtą kartkę otrzymaną w ligowym meczu z Lechem Poznań, zamiast grać mecz w Bielsku z Podbeskidziem, w poniedziałek z kadrą mógł trenować napastnik Pogoni Szczecin Marcin Robak. W obliczu urazu Lewandowskiego to właśnie on jest głównym kandydatem do gry w pierwszym składzie przeciwko Szkocji. W poniedziałek na zgrupowanie przyjechali Kamil Glik i Eugen Polański. To już niemal wszyscy. We wtorek rano do Warszawy przylatuje ostatni z kadrowiczów Piotr Celeban. Reprezentanci Polski będą więc mieć niewiele czasu, by w pełnym składzie przygotować się do meczu ze Szkocją. Ze stadionu Polonii Warszawa, Jędrzej Nowak, Orange Sport.